Witajcie w kolejnym odcinku Kroniki Kryminalnej. Tym razem dość przerażający będzie to odcinek, aczkolwiek nie będzie on dotyczył jednej dokładnie sprawy, chociaż na przykładzie tej sprawy temat omówię, w zasadzie na przykładzie dwóch spraw. Temat będzie dotyczył raczej szerszego zjawiska, jakim jest przemoc wobec dzieci, czy w ogóle przemoc w rodzinie. W zasadzie nie ma dnia, żeby te czy inne media nie donosiły o kolejnej zbrodni, bo w zasadzie chyba nie można tego nazwać inaczej, wobec małych, bezbronnych często dzieci. Nie tak dawno właśnie media obiegła informacja o dość patologicznej rodzinie, która to znęcała się nad małym Kubusiem z Jastrowia. Próbowałem się dowiedzieć czegoś więcej na ten temat i kontaktowałem się z Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Jastrowiu. Chodzi o 29-letnią Ewę H. i jej partnera 36-letniego Patryka K., którzy to na pozór stwarzali wrażenie super kochającej się pary i no, byli takim, powiedziałbym, instagramowo-modelowym związkiem młodych ludzi, którzy szczęśliwie wychowują swoje małe dziecko. Jak się okazało, nie było tak kolorowo wcale, ponieważ niemowlę trafiło do szpitala z dosyć mocnym urazem wewnątrzczaszkowym. Dziecko było potrząsane, szarpane, bite. Ostatecznie okazało się, że matka zadzwoniła na pogotowie, ponieważ no, chłopiec prawdopodobnie stracił przytomność i nie był w stanie jej odzyskać. W momencie, kiedy dziecko trafiło do szpitala, pracownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej poinformował policję, że coś tam jest nie w porządku i podejrzewa stosowanie przemocy przez matkę 8-tygodniowego Kubusia. Dziecko trafiło do szpitala z bardzo poważnym urazem mózgu, zagrażającym życiu. Zostało przetransportowane do bardziej wyspecjalizowanego szpitala w Gdańsku, natomiast policja zatrzymała zarówno matkę, jak i jej konkubenta. Aktualnie przebywają w areszcie i grozi im do 10 lat pozbawienia wolności. Natomiast, tak jak wspomniałem wcześniej, na Instagramie pozowali naprawdę na kochającą się rodzinę.
Patryk opublikował taki wpis, który wywołał niemałe kontrowersje, ponieważ napisał on: nie życzę nikomu źle, życzę wszystkim, żeby byli tak traktowani, jak sami traktują innych ludzi. No, wywołało to oczywiście olbrzymią falę komentarzy, gdzie internauci życzą mu tego, żeby został pod celą potraktowany mniej więcej dokładnie w taki sposób, jak potraktował swojego synka i najprawdopodobniej właśnie taki los go w najbliższym czasie czeka. Natomiast to jest sprawa, która wypłynęła nie tak dawno. Ja dowiedziałem się, że ta rodzina przeprowadziła się z Czarnego do Jastrowia i mieszkali tam dosłownie od kilku tygodni. Wcześniej byli pod opieką MOPS-u z Czarnego, natomiast tam nie byłem w stanie uzyskać żadnych dodatkowych informacji. Odbijam się od ściany i dowiaduję się tyle, że nikt nie jest upoważniony do udzielania jakichkolwiek informacji. Pytanie, czy po prostu pracownicy MOPS-u czegoś tam nie dopatrzyli, czy być może rodzina ta była objęta opieką kuratorską, czy też nie. Tego nie wiem. No tak czy inaczej ewidentnie doszło do bardzo poważnej przemocy. Ale jakiś czas temu z kolei pięcioletnia Nadia, pięciomiesięczna, przepraszam, Nadia trafiła do szpitala wojewódzkiego numer 2 w Rzeszowie. To już dłuższy czas temu, ponieważ sprawa ta miała miejsce pod koniec ubiegłego roku. Dziecko trafiło z licznymi złamaniami rączek i nóżek. Było w tak tragicznym stanie, że lekarze musieli utrzymywać niemowlę w stanie śpiączki farmakologicznej i przez kilka tygodni dzieciaczek był pod opieką lekarzy, skąd dziecko, czyli mała Nadia, trafiła do rodziny zastępczej. Rodzice Nadii to z kolei 20-letnia Magdalena K. i 25-letni Artur K. No, są oczywiście podejrzani o znęcanie się nad córką ze szczególnym okrucieństwem, za co również obojgu grozi kara do 10 lat pozbawienia wolności. Przy czym tutaj sprawa jest o tyle bardziej skomplikowana, że rodzice dziecka nie mieszkali ze sobą od jakiegoś czasu, a ojciec objęty był niebieską kartą. No i teraz jak jesteśmy przy temacie niebieskiej karty, to zerknijmy na statystyki, jak to wygląda w skali kraju. Okazuje się, że różnie to bywa w różnych latach, ale średnio 80 plus minus 80 tysięcy niebieskich kart jest wydawanych, że tak powiem, każdego roku w naszym kraju.
Przy czym około 10% w dużym zaokrągleniu dotyczy przemocy wobec nieletnich. Gdyby pójść dalej w statystykę i gdyby to podzielić przez ilość dni w roku, wychodzi na to, że około 15-16 przypadków znęcania się nad nieletnimi, przy czym to jest bardzo oczywiście szerokie pojęcie, ma miejsce każdego dnia. Czyli tyle mniej więcej jest interwencji policyjnych, ale takich, które kończą się niebieską kartą, czyli to już jest raczej poważna sprawa, i takich, które przede wszystkim są zgłaszane. Gdyby pójść dalej tym tropem analitycznym, można byłoby dojść do wniosku, że tylko część takich spraw jest zgłaszana i w ogóle nagłaśniana, a znaczna pewnie większość, przyjmijmy, że połowa jest zgłaszana, tak dla celów statystycznych, czyli można powiedzieć, że około 30, a może i 50 przypadków dziennie każdego dnia ma miejsce w naszym kraju, gdzie rodzice w ten czy inny sposób znęcają się nad własnymi dziećmi. Co ciekawe, statystyki dotyczące niebieskich kart pokazują wyraźnie, że około 60% przypadków ma miejsce pod wpływem alkoholu. Zatem problem, który w naszym narodzie funkcjonuje od dawna, czyli olbrzymie nadużywanie alkoholu i skrajna patologia z tym związana, cały czas funkcjonuje i cały czas ma miejsce. Rząd stara się w jakiś sposób ograniczać spożycie alkoholu, na przykład poprzez wprowadzenie zakazu sprzedaży alkoholu na stacjach benzynowych porą nocną. Pytanie, czy to coś zmieni? W mojej ocenie niewiele, dlatego że to nie jest kwestia kolejnych nakazów czy zakazów, tylko mam wrażenie, że wszystko to jest kwestia głębokiej edukacji, a przede wszystkim braku takiej polityki socjalnej i społecznej w naszym kraju. Czyli młodzi rodzice często są pozostawiani sami sobie, a dodatkowo, że czasy mamy dość szalone i są to czasy tak naprawdę Instagrama, już w znacznej mierze mniej Facebooka, ale krótko mówiąc są to czasy obrazkowe, gdzie młodzi ludzie patrzą na życie osób, które są influencerami czy też celebrytami, którzy pokazują się na zdjęciach jako super uśmiechnięci, fit, wyluzowani, wysportowani, super zarabiający ludzie. I wielu młodych ludzi w podobny sposób chce stwarzać pozory i tak naprawdę żyją w dwóch różnych, niekoniecznie stykających się ze sobą rzeczywistościach, ponieważ jedna rzeczywistość to jest właśnie prezentowanie siebie na zdjęciach i dodawanie super wpisów o tym, jak to jesteśmy szczęśliwi, a druga rzeczywistość to jest wszystko to, co poza kadrem i wszystko to, co dzieje się w czterech ścianach. A w tych czterech ścianach często dochodzi do olbrzymich dramatów. Nie tak dawno doszło również do olbrzymiego dramatu w powiecie leżajskim, w niewielkiej miejscowości Chałupki Dębniańskie. Wczoraj odbył się tam pogrzeb ośmioletniego Oskarka. Został on uduszony przez własną matkę. Też próbowałem dowiedzieć się czegoś więcej. Rozmawiałem z proboszczem, rozmawiałem z panią z ośrodka kultury. Nie bardzo chcą zabierać głos w tej sprawie, ponieważ to była tragedia rodzinna o nieco innym wymiarze. Jak się okazuje, mama małego Oskarka zmagała się z poważną chorobą psychiatryczną, psychiczną. Nie wiem dokładnie, na czym polegało jej schorzenie, ale najprawdopodobniej w chwili popełnienia tej zbrodni była po prostu całkowicie niepoczytalna. I teraz znowu pytanie, co poszło nie tak, bo czy ktoś tego nie przypilnował, czy ta rodzina była pod opieką ośrodka pomocy społecznej, czy ta kobieta była objęta jakąkolwiek pomocą psychiatryczną. Tego nie wiem, ale gdyby wszystko poszło tak, jak pójść powinno, no to może nie doszłoby do tej tragedii. Trudno powiedzieć, nie chciałbym zabierać jakiegoś tutaj konkretnego zdania na ten temat, bo zbyt mało mam informacji. Natomiast faktem jest niezaprzeczalnym, że kontakt z lekarzem, specjalistą, jakim niewątpliwie jest psychiatra, jest w naszym kraju naprawdę bardzo utrudniony, o czym pewnie wielu z Was się przekonało. Wystarczy testowo zadzwonić do pierwszej z brzegu przychodni i spytać, kiedy jest pierwszy możliwy termin, żeby dostać się do takiego lekarza, i możemy się zdziwić, bo oczekiwanie będzie dłuższe niż do ortopedy. Czy to jest efektem tego, że mamy tak duże problemy w narodzie? Myślę, że po trosze tak, a po drugie nie od dziś wiadomo, że jeżeli ktoś ma problem, bo na przykład traci pracę, a potrzebuje, przepraszam za określenie przysłowiowego, dupochrona ze strony ZUS-u, to najprostsza metoda na wyłudzenie, bo nie da się tego inaczej nazwać, zwolnienia lekarskiego, czyli L4 to jest prosta ścieżka do psychiatry, któremu wystarczy powiedzieć, że czujemy się wypaleni zawodowo, że zmagamy się z jakimś zniechęceniem, że być może trapi nas depresja i taki lekarz na wszelki wypadek wypisze zwolnienie lekarskie na 2 tygodnie, ze względu na to, że nie będzie chciał brać odpowiedzialności za ewentualne późniejsze próby samobójcze.
Jest to oczywiście sytuacja patologiczna, ale tak to w naszym kraju działa i niech pierwszy rzuci kamień, kto nie zna kogoś, kto choć raz skorzystał z takiej możliwości zabezpieczenia się na wypadek utraty pracy. Oczywiście istnieją specjalne ubezpieczenia na wypadek utraty pracy, na przykład one są dokładane często do kredytów hipotecznych, ale czy ktoś z tego korzysta, to jest zupełnie inna historia. Krótko mówiąc, wydaje mi się, że mamy w naszym kraju olbrzymie problemy systemowe, znacznie bardziej poważne od kwestii rozliczeń poprzedniej władzy, co do czego nie mam wątpliwości, że jest to potrzebne, ale wydaje mi się, że polityka rodzinna i społeczna powinna zacząć w tym kraju funkcjonować w sposób należyty. Ale żeby nie być tak całkiem pesymistycznym, chciałem wam powiedzieć, że istnieją w naszym kraju różnego rodzaju instytucje i organizacje głównie pozarządowe, które zajmują się pomocą rodzinie. Istnieje coś takiego jak Niebieska Linia i w opisie pod tym materiałem będzie numer telefonu, pod który można zadzwonić zawsze w sytuacji, kiedy dochodzi do przemocy. I w tym miejscu chciałbym się zwrócić z apelem do Was wszystkich, żeby wszelkie tego typu przypadki zgłaszać. Ja osobiście jestem dosyć mocno wyczulony na różnego rodzaju, powiedzmy, nieszczęście ludzkie i problemy. W związku z tym, jeżeli jadę sobie na rowerze albo jestem sobie na spacerze i widzę człowieka leżącego na ławce, który śpi w środku upalnego dnia i oczywiście widzę z daleka, że to jest człowiek, który śpi, jest mocno pod wpływem alkoholu, jakby tak czy inaczej zawsze zadzwonię na 112 i zgłoszę ten fakt, bo to pozory czasami mylą i nigdy nie wiadomo, czy ten człowiek jest pod wpływem alkoholu, czy czasami nie ma jakiegoś wstrząsu związanego z tym, że zapomniał wziąć leków, na przykład nie wziął insuliny i po prostu zapadł w śpiączkę insulinową przy okazji cukrzycy. Tak samo nie należy nigdy odwracać wzroku, jeżeli widzimy jakieś patologiczne zachowania wobec dzieci. Takim patologicznym zachowaniem jest na przykład taka prosta sytuacja, z którą często możemy mieć do czynienia nad polskim morzem, kiedy małe dzieciaki biegają całkiem nagie. Jest to moim zdaniem naprawdę złe i niedobre, ponieważ no, każdy człowiek, nawet ten najmniejszy, ma swoją godność i powinien być ubrany w jakiś strój kąpielowy czy cokolwiek, ponieważ no jest to naganne. Ja przeważnie po prostu bezczelnie zwracam uwagę, bo dlaczego mam tego nie zrobić? I mimo tego, że czasami spotykam się z krytyką, to i tak to robię.
Podobnie jeżeli widzę, jak młoda mama siedzi na ławce w parku, buja wózek i rozmawia sobie z koleżanką, a obydwie w tym czasie palą papierosy, też bardzo często nie jestem w stanie się powstrzymać i zwracam uwagę na to, że jest to co najmniej karygodne. Niejednokrotnie również wyprosiłem taką mamę z placu zabaw, ponieważ palenie papierosów w otoczeniu małych dzieci jest co najmniej skandaliczne. Tak samo jeżeli zauważacie albo wiecie o tym, że gdzieś za ścianą albo gdzieś po sąsiedzku dzieje się jakaś krzywda, tragedia, jeżeli dziecko jest nadmiernie karane, jeżeli słychać krzyki, jeżeli słychać awantury, reagujcie, zgłaszajcie, nie bójcie się tego. Powiem wam małą ciekawostkę, jak wygląda sytuacja w innych krajach, na przykład w Norwegii. To jest przykład dosyć skrajny, ale mam wrażenie, że ciekawy. W Norwegii sytuacja wygląda w ten sposób, że jeżeli któryś z sąsiadów zgłosi awanturę domową, a tam ludzie są wyczuleni na tego typu sytuacje i lokalna policja jest po prostu informowana dosyć szybko, jeżeli słychać jakieś wrzaski, jakieś odgłosy awantury. Przyjeżdża na miejsce policja i z reguły pierwsze co robi, to zabiera dzieci, najpierw zabiera dzieci do odpowiedniego ośrodka, dopiero później zadaje pytania i dopiero później jest miejsce na jakiekolwiek wyjaśnienia. Dobro dziecka jest w tym momencie najważniejsze, aczkolwiek jakby biorąc pod uwagę nadgorliwość norweskich służb, czasami jest to, przepraszam za określenie, przegięcie w drugą stronę, natomiast uważam, że warto zawsze na zimne dmuchać, niż później chodzić na pogrzeb małego dziecka, które zostało zakatowane przez własnych rodziców, bo teraz mija 10. rocznica słynnej sprawy małej Madzi z Sosnowca i oczywiście jest to pożywka dla słynnego detektywa bez licencji Rutkowskiego, który opowiada o całej tej historii i udziela różnych wywiadów i temat jest oczywiście bardzo głośny, ale pamiętajmy o tym, że takich Madzi z Sosnowca w skali kraju mamy co najmniej kilkanaście rocznie, więc warto zwracać na to uwagę, warto zgłaszać i warto za każdym razem reagować. Tyle ode mnie w tym krótkim, acz treściwym i mam wrażenie, że dość przygnębiającym materiale. Oby takich spraw było jak najmniej. Trzymajcie się zdrowo i do następnego odcinka, który w zasadzie już na Was czeka i będzie opublikowany dziś o godzinie 18.